Witamy w naszej dzisiejszej analizie. Bierzemy na warsztat PowerShell, narzędzie, które znajdziemy w zasadzie w każdym Windowsie. Co ciekawe, mamy tu materiały pokazujące, jak coś, co miało służyć do administrowania, stało się ulubioną zabawką zespołów Red Team.
Dokładnie.
Zobaczymy, jak go używają do naprawdę zaawansowanych ataków, często wymykając się nawet Windows Defenderowi. To trochę paradoks, prawda? Zaufane narzędzie, a tak groźne. Zwłaszcza że Defender ma opinię dość solidnego.
Zgadza się. I ta siła PowerShella dla atakujących bierze się, wiesz, z jego głębokiej integracji z systemem. On daje taki bezpośredni dostęp do API Windowsa, do .NET Framework.
Czyli mogą więcej niż standardowe programy?
Tak, mogą pisać skrypty, które robią bardzo złożone rzeczy. I to często w sposób trudniejszy do wykrycia, bo to nie jest typowy plik PXE, który antywirus od razu rozpozna.
No właśnie, tu pojawia się to pojęcie wykonywanie bezplikowe. Co to właściwie jest? Dlaczego atakującym tak zależy, żeby nie zostawiać plików na dysku?
Tu jest coś fascynującego. Tradycyjne antywirusy, no w tym Defender, głównie skanują pliki, szukają znanych sygnatur w plikach.
Logiczne.
A wykonanie bezplikowe to technika, gdzie kod, na przykład skrypt PowerShella, jest pobierany, powiedzmy z sieci i od razu uruchamiany w pamięci RAM komputera. Nie ma zapisu na dysk.
Czyli obchodzą ten pierwszy etap skanowania.
Dokładnie. Przykład. Proszę bardzo. Użycie polecenia Invoke Expression, często skracanego do EX. Pobierasz skrypt, na przykład taki PowerView do rekonesansu sieci i od razu go wykonujesz. Żadnego śladu w systemie plików.
Czekaj, ale czy Windows nie ma czegoś takiego jak zasady wykonania? Execution Policies? One chyba mają blokować niepodpisane skrypty. To nie chroni?
No tak, są takie zasady, ale powiedzmy to sobie jasno, to nie są mechanizmy bezpieczeństwa sensu stricto. One mają raczej chronić, wiesz, zwykłego użytkownika przed przypadkowym uruchomieniem czegoś złego.
Czyli dla Red Teamu to nie problem.
Żaden. Ominięcie tego jest po prostu rutynowe. Używasz parametru -bypass przy starcie PowerShell.exe albo przekazujesz polecenie zakodowane w Base64 przez -encoded command, albo jeszcze inaczej przez potok do invoke obligation. To pierwszy prosty krok.
Okej, rozumiem. To bardziej jak, nie wiem, próg zwalniający niż solidny mur. Ale co z AMSI, Anti-Malware Scan Interface? To już brzmi poważniej. Skoro to ma skanować kod nawet w pamięci, to jak oni sobie z tym radzą? Tutaj chyba robi się naprawdę ciekawie.
Tak. IMSI to już jest sprytniejszy mechanizm Microsoftu. To taki interfejs, który pozwala PowerShellowi i innym aplikacjom wysłać fragmenty kodu, nawet te tworzone dynamicznie, w pamięci do antywirusa, na przykład do Defendera, do skanowania przed wykonaniem.
Czyli bezpośrednia odpowiedź na te techniki bezplikowe.
Właśnie. Dlatego obejście AMSI jest absolutnie kluczowe dla atakujących. I jest na to kilka popularnych metod.
Jakich na przykład?
Po pierwsze, atak typu downgrade. Po prostu wymuszasz użycie starszej wersji PowerShella, na przykład wersji 2, która no po prostu nie miała zaimplementowanego AMSI. Wystarczy PowerShell exe minus version 2.
Proste.
Proste. Po drugie, coś, co nazywa się memory patching. Atakujący modyfikują pamięć samego procesu PowerShella, żeby jakby oślepić te funkcje, które wysyłają kod do AMSI. Trochę jakby przeciąć kabelek między PowerShellem a Defenderem.
To już brzmi bardziej zaawansowanie.
Zdecydowanie. I po trzecie oczywiście obfuskacja, czyli zaciemnianie kodu. Kodowanie Base64 to banał, ale też dzielenie na fragmenty, używanie skomplikowanych zmiennych. Chodzi o to, żeby utrudnić AMSI zrozumienie, co ten kod tak naprawdę ma zrobić.
Skoro już wiemy, jak obchodzą zabezpieczenia, to przejdźmy do konkretów. Jakie narzędzia oparte na PowerShellu są szczególnie, no, niebezpieczne i często używane?
Oj, jest kilka takich klasyków. Na pewno trzeba wspomnieć o Invoke Mimikatz. Często jest częścią większego frameworka, PowerSploit to taka kolekcja ofensywnych skryptów.
A co robi ten Mimikatz?
Invoke Mimikatz potrafi cuda. Wydobywa z pamięci procesu LSSS, to taki proces systemowy przechowujący dane uwierzytelniające hasła w postaci jawnej, jeśli są, skróty NTLM, bilety Kerberos. To jest jak, wiesz, skarbiec dla atakującego.
Bo mają wtedy dane logowania.
Tak, mogą potem użyć ataków pass the hash, pass the ticket, logować się na inne maszyny w sieci, używając tych skradzionych poświadczeń. Klucz do dalszego poruszenia się po sieci.
Co jeszcze?
Kolejne ważne narzędzie też z PowerSploit to PowerView. Służy do zaawansowanego rekonesansu w domenie Active Directory. Można nim wyszukiwać użytkowników, grupy, komputery, sprawdzać relacje zaufania między domenami. To jak mapa dla atakującego.
Czyli planowanie kolejnych kroków.
Dokładnie. I nie można zapomnieć o technikach utrwalania obecności, czyli persistence. PowerShell jest do tego świetny. Można nim łatwo tworzyć wpisy w rejestrze, na przykład w kluczach run, które uruchamiają kod przy starcie systemu, albo tworzyć zaplanowane zadania, które odpalają skrypt co jakiś czas. Zapewnia to stały dostęp do systemu.
Podsumowując, wyłania się obraz z PowerShella jako takiego narzędzia, no, o dwóch twarzach. Niezbędny dla adminów, ale jednocześnie potężna broń w rękach atakujących. Daje im sposoby na oszukanie nawet Defendera, działając w pamięci, wyłączając AMSI.
Wygląda na to, że właśnie ta wewnętrznościowość, wykorzystanie zaufanych komponentów systemu czyni go tak cennym dla Red Teamów.
Tak, dokładnie tak jest. I to pokazuje, że sam antywirus, nawet tak dobry jak Defender, to często za mało. Obrona musi być wielowarstwowa. Kluczowe staje się włączenie zaawansowanego logowania zdarzeń PowerShella, szczególnie Event ID 404, które rejestruje całe bloki wykonywanych skryptów, nawet tych zaciemnionych.
Czyli żeby wiedzieć, co się działo.
Tak. I potrzebne są też technologie jak VDAC, czyli Windows Defender Application Control. To działa na zasadzie białych list, pozwala uruchamiać